Radio Katowice.
Porannym gościem Radia Katowice jest dyrektor Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk Zbigniew Cierniak. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry radiosłuchaczom.
Panie dyrektorze, szykuje się kolejna muzyczna uczta. Współpraca zespołu Śląsk i Miuosha nabiera tempa. Niedawno wydaliście drugi tom Pieśni Współczesnych, a w czerwcu przyszłego roku zabrzmią one na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Chcę zapytać, co wyróżnia tom drugi od pierwszego i czym będą różniły się te planowane koncerty od tych, które już znamy, które już zrealizowaliście.
No tak, ta druga płyta na pewno jest inna i na pewno jest zupełnie innym wydarzeniem niż to, co zrobiliśmy na pierwszej płycie. Cieszymy się bardzo, bo już jesteśmy po pierwszych koncertach. Płyta doskonale przyjęła się wśród odbiorców. Ma bardzo dobre recenzje. Mamy nadzieję, że powtórzymy te wszystkie sukcesy, które towarzyszyły nam przy pierwszym tomie. Natomiast na pewno 2026 i ten finał, tak można było powiedzieć, na Stadionie Śląskim, no to będzie coś niesamowitego, to będzie ogromne wydarzenie, na które już teraz zapraszamy. Co prawda jest do tego wydarzenia jeszcze półtorej roku. Wiele koncertów w naszym regionie, w kraju z pieśniami współczesnymi, z tomem drugim będą miały miejsce,
Ale przygotowania już trwają do tego koncertu.
ale przygotowania już trwają. To będzie bardzo duże logistyczne przedsięwzięcie. Należy pamiętać o tym, że spodziewamy się kilkudziesięciu tysięcy widzów, myślę, że około 50. I to jest ogromne przedsięwzięcie, no, których w naszym kraju nie jest za dużo.
Współpraca zespołu Śląsk i Miuosha była doceniona Fryderykami, a także złotymi i platynowymi płytami. Odbiorcy chyba polubili to połączenie różnych gatunków.
No zdecydowanie myślę, że zespół Pieśni i Tańca Śląsk to uznana marka. Miłosz, fantastyczny człowiek, doskonale rozumiejący współczesność, doskonale rozumiejący odbiorców i oczekiwania też odbiorców, no bo to jest bardzo ważne, żeby dotrzeć do słuchaczy, do tych, którzy przychodzą na koncerty w sposób najlepszy, jak to możliwe. I to połączenie spowodowało no, taki atomowy, myślę, element muzyczny, który zagościł już na scenach polskich bardzo, bardzo mocno. Jest bardzo oczekiwane to, aby zespół Śląsk, Miłosz, Zespół Śląsk wystąpili w wielu miejscach. Kalendarze się zapełniają. Myślę, że wiele jeszcze przed nami, natomiast na pewno już cieszymy się z tego, co udało się zrobić.
A folklor można łączyć ze wszystkim?
Czy ze wszystkim? Myślę, że na pewno z bardzo dużą częścią działalności zespołu Śląsk folklor jest łączony. To nie tylko muzyka, to nie tylko śpiew, ale też i taniec. Warto pamiętać o tym, że nasi artyści baletu doskonale rozumieją współczesny taniec. Wiele produkcji jest ukierunkowanych również na taniec współczesny. Mocno pokazywany, mocno eksponowany na przykład na rynkach japońskich.
Robimy to fantastycznie, mamy do tego doskonałych pedagogów, choreografów, którzy potrafią to sprytnie połączyć.
Panie dyrektorze, a czy zespoły folklorystyczne muszą współcześnie dostosowywać się do nowych wymagań odbiorców, do tych współczesnych wymagań odbiorców? Czy zaszły jakieś zmiany na przestrzeni ostatnich lat?
No, mamy dwa zawodowe zespoły w Polsce.
Czy coś innego się podoba?
Zespół Śląsk robi wszystko, żeby przede wszystkim wyprzedzać ten czas i próbować wszystko, aby docierać do tych widzów, których należy zdobywać. Myślę, że nam się to udaje, to widać po naszych koncertach i frekwencji na tych wydarzeniach. Też warto wspomnieć, że edukacyjne działania, które mamy w Koszęcinie, są bardzo mocno ukierunkowane na młodzież głównie i dzieciaki, ale nie tylko, bo też na seniorów. I to przynosi nam duży sukces. Jesteśmy bardzo, bardzo mocno odwiedzaną instytucją. Mamy bardzo duże wskaźniki, jeżeli chodzi o przyjazd do Koszęcina. To przecież jest dość sporych rozmiarów wycieczka. Żeby się dostać do Koszęcina, to trzeba to już dość sprawnie zaplanować.
Nieduża miejscowość.
No, wieś w zasadzie gminna, można powiedzieć, ale niesamowicie urokliwa. No i siedziba zespołu Śląsk na pewno robi różnicę na mapie Polski, jeżeli chodzi o atrakcyjność tej miejscowości.
Z kim zespół Śląsk chciałby w najbliższych latach wystąpić na scenie? Kilka lat temu w jednym z wywiadów wspominał pan o U2. Czy coś udało się w tym kierunku zrobić?
<laughs> No faktycznie to takie moje marzenie jeszcze z poprzednich lat. Rzecz jasna, oczywiście marzenia należy spełniać. Kto wie, być może uda się w jakimś momencie życia zrealizować tego typu marzenie. Jeżeli tylko zespół U2 byłby tutaj obecny na polskim rynku koncertowo, postaramy się toczyć oczywiście, żeby przy tej okazji coś może i zrobić z zespołem U2. Natomiast teraz koncentrujemy się na pewno na tych wydarzeniach, które są w najbliższych 2-3 latach. Ten kalendarz jest bardzo mocny i plany, które są bardzo, bardzo, bardzo mocno ambitne i tego czasu jest naprawdę trochę, trochę mało.
Porozmawiajmy zatem, panie dyrektorze, o trasach koncertowych. Za wami trasa koncertowa po Stanach Zjednoczonych. Sporo czasu spędziliście w Kalifornii, która walczy z pożarami, więc podejrzewam, że te informacje napływające zza oceanu są dla państwa trudne. Czy wśród widzów była tylko Polonia, czy to jest tak, że na zagranicznych koncertach są też Amerykanie, czy też przedstawiciele innych narodów i co oni odnajdują w zespole Śląsk?
No, od dawien dawna, zresztą ja przyjąłem taki model działania, jeżeli chodzi o wyjazdy zagraniczne, że głównie celujemy i tutaj mam nadzieję, Polonia się nie pogniewa na mnie, ani też Polacy mieszkający poza granicami, że kierunkujemy głównie promocję regionu czy promocję Polski do tej miejscowej publiczności. To jednak jest ten element, na którym nam najbardziej zależy. I zawsze moim celem od dłuższego czasu jest to, że jeżeli jedziemy w trasę koncertową poza granicę Polski, to próbujemy dotrzeć do tej miejscowej publiczności. Wiele osób.
Także lokalnym językiem? Jedziecie do Japonii, śpiewacie po japońsku, choćby jeden utwór?
Zdecydowanie tak. Na przykład. Tak się dzieje i Japończycy są w szoku, że w ogóle ktoś potrafi w ich języku zaśpiewać. I patrząc na nasz zespół, powiem tylko tyle, że zawsze, kiedy jesteśmy w Japonii, ten utwór po japońsku jest wykonywany. Pomijam fakt, że Szła dzieweczka jest uznawana przez Japończyków jako ich utwór. To jest też taka ciekawostka, ale też zawsze taki znany, Utwór japoński, na przykład jeżeli chodzi o Japonię, wykonujemy podczas koncertów i każdy kraj, do którego jedziemy, staramy się zawsze zagospodarować co najmniej jednym utworem właśnie z tego kraju.
A do Japonii wybieracie się jeszcze w tym kwartale.
Tak, i to dwukrotnie, bo w marcu realizujemy taki bardzo ciekawy projekt. To jest projekt taneczny, głównie taneczny, z delikatną domieszką wokalu. To jest projekt, który będzie miał miejsce w marcu. Odwiedzimy kilka miejscowości w Japonii podczas tej trasy. To jest niedługa dwutygodniowa trasa, aczkolwiek bardzo ciekawa i też pokazująca twórczość Stanisława Hadyny, czyli założyciela zespołu, Wojciecha Kilara i Fryderyka Chopina, ale nie tylko. Więc postaramy się w takiej pigułce pokazać troszeczkę baletu, troszeczkę śpiewu i myślę, że to będzie bardzo atrakcyjne. A później już drugi wyjazd do Japonii, do Osaki, tam reprezentujemy nasz region, Polskę podczas Expo 2025 Osaka.
Rozumiem, że to jest związane z polską prezydencją w Radzie Unii Europejskiej, która rozpoczęła się 1 stycznia i ta polska prezydencja to nie tylko prawo, ale też właśnie prowadzenie różnych obrad czy spotkań ministrów, to też promocja kultury i wy jesteście w to zaangażowani.
Zdecydowanie bardzo się cieszymy, bo udało nam się pozyskać środki konkursowe oczywiście z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Projekt, który zyskał dofinansowanie, będzie projektem dość dużym, który będzie właśnie promował polską prezydencję w Unii Europejskiej. Jesteśmy ambasadorem polskiej kultury, śląskiej kultury. Niezmiernie się cieszymy z tego, że w wielu miejscach od Brukseli przez Strasburg będziemy mogli pokazać naszą rodzimą kulturę i pochwalić się tym wszystkim, co Polska, co region Śląsk ma do pokazania, jeżeli chodzi o tę kulturę i o artyzm, jaki zespół Śląsk na co dzień wykonuje.
Panie dyrektorze, przygotowujecie jakiś nowy program? Czym się zaskoczycie widzów?
Na pewno drugi tom z pieśniami współczesnymi to jest ten element, który już wybrzmiał i będzie wybrzmiewał w tym roku, w tym sezonie. Mamy bardzo, bardzo bogatą szafę, że tak to nazwę ogólnie, z różnego rodzaju twórczością i Stanisława Hadyny, i wielu innych kompozytorów, czy to Wojciecha Kilara, które do tej pory były rzadko wykonywane. Zapewne niejednokrotnie widzów zaskoczymy nowymi pozycjami w programie. Myślę, że warto do nas przyjeżdżać, warto nas oglądać, warto nas odwiedzać, bo to na pewno będzie przynosiło tylko i wyłącznie pozytywne emocje.
A trasy koncertowe Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk będzie oczywiście śledziło Radio Katowice. Tu musimy postawić kropkę. Moim i Państwa gościem był dyrektor Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk Zbigniew Cierniak. Dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich.
Radio Katowice.